Daniel Piesto, przedsiębiorca, ekspert do spraw rynku nieruchomości i autor YouTube'owego kanału Państwo Piesto. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Danielu, to kolejna z naszych rozmów. Wszyscy prawdopodobnie spodziewają się, że będziemy dzisiaj rozmawiać o nieruchomościach i rzeczywiście tego tematu nie zabraknie. Natomiast myślę, że również wszyscy wiedzą, że nieruchomości to jest rynek, który reaguje bardzo powoli. Także do jakichś wielkich zmian przez ostatnie półtora miesiąca od naszej ostatniej rozmowy nie doszło, więc zacznijmy sobie od czegoś innego, od zdecydowanie bardziej płynnego rynku, tak to roboczo nazwę, a mianowicie od sytuacji przedsiębiorców w Polsce. Powiedz, czy strajkowałeś w ostatnich miesiącach?
Strajkowałem to kilka razy, raz nawet jak byłem w charakterze dziennikarza na strajku przedsiębiorców, chociaż wybierałem się na strajki, tak. A jeszcze dopowiem, że to w Polsce jest taka inercja tego rynku nieruchomości, bo w innych krajach, zwłaszcza anglosaskich, jest ona mniejsza, jest bardziej dynamiczny rynek. To zależy po prostu od tego, jak jest skonstruowane prawo dotyczące kredytów. A tak, byłem na strajku przedsiębiorców, które odbywały się w związku z reakcją rządu na koronawirusa, tym, że po prostu zakazano pracować i w zamian oferowano tarczę antykryzysową, która niebawem zresztą odbije się echem dla tych, którzy z niej skorzystali. Tak jest moje zdanie, ponieważ rządy będą, może nie rządy, ale gminy, Skarb Państwa i w najmniejszym stopniu pewnie Unia Europejska będą potrzebować środków finansowych, które rozdali, które nie wpłynęły w wyniku tego, że gospodarka ma się gorzej i teraz będą bardziej zaglądać do kieszeni przedsiębiorców i w ogóle podatników, nie, również pracowników. A zatem jeżeli ktoś składał deklaracje dotyczące swojej działalności i tam wpisywał na przykład, że jego sytuacja była w złej sytuacji finansowej już pod koniec 2019 roku, to teraz może mieć kontrole skarbowe w związku z tym, z której wyjdzie, że zgłosił nieprawdę i to jest wtedy poważne przewinienie, że wprowadzanie w błąd urzędnika państwowego to może się skończyć grzywną oraz oczywiście zwrotem tych pieniędzy uzyskanych razem z odsetkami, które są śmiesznie niskie przy aktualnych <laughs> stopach procentowych, ale to już inny temat.
Mówisz, że ta tarcza może wyjść bokiem tym, którzy z niej skorzystali, tylko że ja obawiam się, że skorzystał każdy, kto mógł. No to chyba wszyscy nie popadną teraz w wielkie problemy z państwem.
Moim zdaniem większość tych osób nie mogła, tylko wypisywali w deklaracjach wszystko to, co trzeba było zaznaczyć, żeby uzyskać pieniądze. Czyli oni tak naprawdę nie sprawdzili tego dobrze z księgową, z doradcą podatkowym i nawet jeśli dobrze sprawdzili, to mogą być kontrole w związku z tym, no bo oni dostali te pieniądze, więc je mają, więc można ich skontrolować. Może na jakiejś innej płaszczyźnie oni mają jakieś niedociągnięcia i można im dać grzywnę. No, to jest takie zdroworozsądkowe myślenie i ja mówię, tak mi się wydaje. Jestem całkiem pewien, że tak będzie i nie mam na to żadnych dowodów, że tak będzie, no bo to jest przyszłość.
To jak rozumiem, ty nie byłeś beneficjentem tych programów rządowych?
Nie byłem żadnych, nie składałem żadnych wniosków.
Czy w takim razie nie czujesz się pokrzywdzony w tym sensie, że jednak inni biorą pieniądze za darmo, ty zarabiasz je na rynku, no i to jest zawsze ta sama argumentacja tych, którzy biorą. Muszę to brać, no bo wezmą inni i jestem w tyle.
Czuję się pokrzywdzony tym, co zrobił rząd, ale nie tym, że inni sobie korzystają z tych pieniędzy, które są raczej związane z wyborami i to jest takie przekupstwo, prawda? Wszelkie socjalne daniny to jest forma przekupstwa wyborczego i gdyby naprawdę rządowi zależało na tym, żeby pomóc, to by po prostu obniżył podatki, nawet tymczasowo. Dlaczego tego nie zrobił? Pytałem różnych ludzi, nie związanych ze środowiskiem wolnościowym, tylko przeróżnych ludzi i wszyscy odpowiadali to samo, że wtedy nie mógłby się pochwalić w wyborach, że rozdaje pieniądze, prawda? Zatem to było zrobione po to. Wszyscy mają tego świadomość, wszyscy korzystają z tych pieniędzy, no prawie wszyscy, <laughs> bo ja nie, ale ja pewnie też bym skorzystał, gdyby nie to, że obawiam się później tych retorsji związanych z tym, że wziąłem te pieniądze.
No dobrze, to w takim razie mówisz, że czujesz się pokrzywdzony. Zapytam, czym was rząd skrzywdził, ale uwaga, prosiłbym nie mówić tutaj takiej, nie odpowiadać taką ogólną odpowiedzią, że ach, przez ostatnie 30 lat to w Polsce jest nie taki system gospodarczy, jaki powinien być, <laughs> tylko konkretnie w ostatnich miesiącach, co rząd w kontrze do tych problemów koronawirusowych zrobił źle, z waszej perspektywy?
No to jest w ogóle w odniesieniu do tego strajku przedsiębiorców, w którym brałem udział, tam strajkowali faktycznie przedsiębiorcy głównie i każdy z nich uważał, że był pokrzywdzony z innego powodu, więc ja nie mogę się wypowiadać za nikogo innego poza sobą. I poza tym, że no, cały system jest zły, to no, ciężko mi się doszukiwać w ostatnich miesiącach takich konkretnych działań. Moim zdaniem reakcja na koronawirusa była zbyt radykalna i krzywda wyrządzona gospodarce jest o wiele większa niż krzywda, która by zaistniała, gdyby po prostu nie blokowano rozprzestrzeniania się epidemii. Więc to są takie odważne słowa, no bo wiadomo, że to jest życie ludzkie, ale no, jak ktoś chce rządzić krajem, to musi podejmować odważne decyzje. I dlatego należało bardziej wybrać model białorusko-szwedzki i nie przejmować się tym, że jest więcej zachorowań No, takie mam brutalne zdanie na ten temat. I jeszcze dopowiem, że gospodarka odczuje dopiero to spowolnienie i bankructwa dopiero wystąpią. Moim zdaniem to nie będzie załamanie gospodarcze, ale będzie na pewno dużo bankructw związanych z tym. I rozmawiałem z naprawdę wieloma przedsiębiorcami, którzy niektórzy mówili, że dobrze sobie radzą, jakaś część mówiła, że nawet zarobiła na tym kryzysie, ale były też osoby, które powiedziały, że im to już tylko zamykać działalność pozostaje.
To w takim razie przechodźmy może płynnie już do tego naszego głównego, ulubionego tematu, czyli nieruchomości, ale najpierw od strony przedsiębiorczo-biznesowej. Czy to rzeczywiście było tak, że w czasach koronawirusa biznes nieruchomościowy niemalże zamarł, został wygaszony do zera?
No tak. <laughs> Jednym słowem to tak. Wymarł, to znaczy obroty spadły do 10%, czyli dziesięciokrotnie i aktualnie nie wróciły do takiego poziomu. Ja pierwszy raz w tym tygodniu w poniedziałek cieszyłem się z korków w Warszawie, chociaż jest lipiec, kiedy zazwyczaj nie ma korków, no bo ludzie pojechali na wakacje, a ja się naprawdę jak dziecko cieszyłem, no bo to znaczy, że warszawiacy wyszli z domu i to znaczy, że będą też szukać, kupować mieszkania, wynajmować mieszkania i tak dalej. Pracować, robić coś. I te obroty dalej nie wróciły do poziomów sprzed, a to oznacza, że istnieje pewne takie opóźnienie w reakcji na zmianę cen. I część osób, która może by już sprzedawała mieszkanie albo kupowała, nie robi tego cały czas i czeka, odwleka tę decyzję, ale nie może tego robić w nieskończoność. A to oznacza, że z czasem, jak ten wolumen wróci, to wtedy zobaczymy, jak bardzo zmieniła się cena. In minus.
No właśnie powiedziałeś, że dopiero wychodzą ci warszawiacy dokonywać tych transakcji, że jeszcze to nie wróciło do poprzedniego poziomu, więc muszę tutaj dla porządku dopytać, tam rzuciłeś, że to 10% było w trakcie samej epidemii, a teraz jesteśmy bliżej tej dziesiątki, czy bliżej już 100%?
No bliżej 100 na pewno, bliżej powiedzmy około 80. My teraz mamy bardzo dużo klientów, którzy oglądają mieszkania i wcześniej było tak, że nikogo nie mieliśmy. Mieliśmy nawet chętną na mieszkanie, która miała przylecieć samolotem i samolot nie przyleciał, ponieważ koronawirus. A później, tak powiedzmy miesiąc temu, mieliśmy tak powiedzmy 10 razy mniej klientów. No to teraz w lipcu mamy bardzo dużo klientów. I mamy też, no tam, ja sam mówiłem, że jest duże ryzyko związane z lokalami komercyjnymi, które będą stać teraz puste, no bo ludzie pracują z domów i tak dalej. My mamy lokale biurowe, które wynajmujemy w 90%, czyli akurat na tym nie mamy takiego kłopotu. Nie mamy problemu z najmem mieszkań i pokoi tak samo, chociaż tam mamy umowę na pełen rok. I zazwyczaj tak mają właśnie ludzie na długi termin, to znaczy, że im się umowa kończy pod koniec sierpnia, tak jak nam, pod koniec albo w połowie września, ewentualnie gdzieś w połowie października. Czyli tak jak zaczynają studenci, to jest mniej więcej dostosowane.
I teraz co będzie ze studentami? Bo część uczelni już zapowiedziała, takich mam na myśli Oxford na przykład, zapowiedziała, że nie będzie, że przyszły semestr będzie online. I teraz to jest olbrzymia infrastruktura z tym związana, mnóstwo nie tylko studentów, którzy wchodzą do sali wykładowej, ale oni również kupują rzeczy, wynajmują pokoje, piją piwo i biorą udział w wydarzeniach sportowych. I to wszystko, jeżeli będzie nagle wstrzymane, to nie jest nikomu na rękę. Więc pytanie, ile to potrwa. I polskie uczelnie nie zapowiedziały czegoś takiego, ale jest bardzo, bardzo, bardzo duża obawa na rynku, że tak się stanie, że nie będzie pierwszego semestru. A to powoduje, że w tym momencie mamy bardzo dużo na sprzedaż podnajmów gotowych. To znaczy podnajmy polegają na tym, że ktoś wynajmuje mieszkanie, na przykład dzieli jeszcze, wydziela dodatkowy pokój i podnajmuje pokoje za zgodą właściciela. I różnicę sobie kasuje i w ten sposób zarabia. I teraz jest bardzo dużo takich na sprzedaż, ponieważ wszyscy się obawiają, że jak skończy się umowa we wrześniu, no to oni będą musieli zawrzeć umowę, ale na mniejszą kwotę. I w związku z tym ich podnajmy będą nierentowne. Więc teraz dostaję bardzo dużo informacji, bo mi się plany zmieniły, wyjeżdżam i koniecznie chciałbym sprzedać podnajmy. Zatem ja uważam, że to może być dobra okazja, takie podnajmy w tym momencie. Nie wiem, ale tak myślę. Dlatego my raczej wchodzimy teraz w ten biznes, raczej skupujemy takie rzeczy, dlatego że wydaje mi się ta informacja o spadku cen najmu na początku września w przyszłości, że będzie przesadzona, że może trochę spadną, ale nie tak bardzo. Ja mogę mówić głównie o aglomeracji warszawskiej, bo na tej specyfice się znam. I tutaj jest tak, że mamy powiedzmy 2,5 miliona mieszkańców dla uproszczenia i studentów jest dla uproszczenia 250 tysięcy, czyli 10%. No ale osób, które ogólnie wynajmują, jest powiedzmy 40% warszawiaków, czyli 25% wszystkich najemców to są studenci. I teraz jeżeli nawet by połowa odeszła, to mamy 10,25%. Dobrze mówię? Tak. 12,5 mamy odpływu tych najemców. Moim zdaniem będzie jeszcze mniej tych studentów, znaczy jeszcze mniej odpłynie, czyli faktycznie zlikwidowanych jakichś zajęć albo online będzie mniej niż połowa wszystkich studentów. No to jest raczej pewne. A to oznacza, że mówimy o raczej większych kilku procentach najemców, którzy odpłyną. Jeżeli chodzi o Ukraińców, bo też była bardzo duża obawa, że oni wyjechali i nie wrócą już, bo po prostu w Niemczech jest lepiej zarabiać, no to na razie wszystko wskazuje na to, że zdecydowana większość nich wróci do Polski, że nie będą robić tak radykalnych ruchów, żeby teraz w tym momencie jechać do innego kraju. Więc zamierzają wrócić i prawo im stoi i znowu państwo im stoi na drodze, ponieważ utrzymują tę kwarantannę, która jest fikcją, <laughs> ale no jakby nie chcę, mam nadzieję, że nie słuchają mnie żadni urzędnicy, ale te kwarantanny, na które są wysyłani ci Ukraińcy, żeby oni siedzieli 2 tygodnie, no nie działają, ale jeżeli to słucha jakiś Pan Morawiecki to są bardzo dobre i działają. Nie, proszę nie wprowadzać radykalniejszych kroków niż te. Proszę, proszę zlikwidować te kwarantanny. Tak czy siak, o czym to ja mówiłem, o tych Ukraińcach, więc oni wrócą. Polska gospodarka jest uzależniona kompletnie od pracowników z zewnątrz. Tak mają wszystkie demokracje, takie socjaldemokracje w Europie i w Stanach Zjednoczonych. Nie ma kraju, który jest uwolniony od tego, że musi cały czas dostawać nowych ludzi. Bo ludziom w tym systemie nie chce się robić dzieci, jest demografia zawsze ujemna i wszystko jest oparte o to, żeby napływali tutaj ludzie z krajów, w których jest wojna albo gorzej rozwiniętych. No, powiedziałem demokrację, tak? A tu mogę, przypomniałem sobie odnośnie tego strajku przedsiębiorców, bo ja wziąłem w tym udział nie dlatego, że wierzyłem, że będzie jakaś zmiana, że oni, nie wiem, wpłyną na rząd i tak. Raczej spodziewałem się, nie spodziewałem się aż takiej reakcji, bo generalnie to potraktowano tych przedsiębiorców jak po prostu, no, brak słów kulturalnych, żeby to wyrazić, bo po prostu pogoniono ich policją, zamknięto, trzymano gdzieś w zamknięciu, w ścisku w czasie <laughs> tego koronawirusa przez niektórych przez 4,5 godziny i strasznie ich potraktowano, także generalnie nie było żadnego efektu politycznego, nie spodziewałem się takiego, bo jak kiedyś wspominałem, jestem bardziej za pracą organiczną niż za szukaniem pomocy w państwie. Natomiast w takich ruchach zawsze rodzą się nowe organizacje i nowe jakby ruchy społeczno-polityczne, które później, po latach mają wpływ na państwo i na otoczenie. I ja poznałem tam taką organizację o nazwie Rojaliści, z którą od razu się związałem i bardzo fajni ludzie, więc jeżeli są jacyś monarchiści słuchający, to serdecznie polecam.
Od rynku nieruchomości przez ponownie strajk przedsiębiorców doszliśmy do monarchii. Wróćmy jeszcze na moment do tych nieruchomości, ponieważ, tak jak mówisz, złych sygnałów nie brakuje. A to te uczelnie, ci studenci, a to Ukraińcy. Co prawda dodajesz, że aż tak źle nie będzie, no ale jednak są od miesięcy te negatywne sygnały cały czas. Więc chciałem zapytać, gdzie te wypatrywane przez wszystkich spadki cen, ponieważ z tego, co mi wiadomo, na razie nikt nic takiego nie zauważył. Pomijam jakieś pojedyncze okazje.
No, nie ma wzrostów już, to już można zauważyć. Pojedyncze okazje. No właśnie tak bym się spodziewał, że najpierw będą pojedyncze okazje. I wspominałem chyba w ostatnim filmie, że w lipcu zaczynamy inwestować na nowo we flipy, ponieważ będzie już wiadomo, jak wyglądają ceny i jakie okazje można wyłapywać. Więc na razie jest taka sytuacja, że właśnie mała część ludzi musi sprzedać po niższej cenie i to robi, a większość trzyma wysoką cenę i sobie czeka. Nikt nie ma noża na gardle tak natychmiast. Znaczy, no są tacy ludzie i to właśnie oni sprzedają. Więc moim zdaniem na wykresach to dopiero teraz zacznie wychodzić, jak ceny się zmieniły. No bo jeżeli mamy mniejszy wolumen, to nie mamy pełnego obrazu rynku.
O wolumen rozumiem przez to ilość sprzedaży nieruchomości, czyli ilość transakcji. I pamiętajmy o tym, że jeżeli zawieramy dzisiaj umowę, to zawieramy umowę przedwstępną, która jest na jakieś 3 miesiące, więc faktycznie za 3 miesiące dopiero natrafia do jakichś rejestrów, które można później przeczytać w raportach Amronu na przykład. To jest taka organizacja, która prowadzi raporty na temat nieruchomości. Jest całkiem niezła.
Mówisz, że nikt nie ma noża na gardle. Ja wiem, gdzie są te noże teraz. One są w rękach internautów, którzy wojują na najróżniejszych forach i to są takie dwie grupy. Czy bańka pęka, czy nie pęknie. I naprawdę jak czytam te dyskusje, to czasami mam wrażenie, że to jest dosłownie walka na noże. To jest jedna wielka kłótnia. Jedni upatrują spadku cen, inni mówią, że nie, nic nie drgnie. Ja chciałem zapytać o taki twój typ, kiedy dowiemy się, która grupa w tej walce na noże zwycięży? Czy to jesienią, czy to dalej jesienią będziemy na tym etapie, w którym takie osoby jak ty będą mówiły, no nie, jeszcze trochę trzeba poczekać.
Akurat ostatnio byłem na szkoleniu z samoobrony, gdzie mi powiedziano, że w przypadku osoby z nożem, jeżeli ona chce atakować, to się po prostu ucieka przede wszystkim. I tak samo proponuję ludziom, którzy walczą w internecie. Właściwie to polecam im najbardziej, żeby, jeżeli są pewni tego, co mówią, to żeby albo kupowali, albo sprzedawali zgodnie ze swoimi poglądami, a nie dyskutowali w internecie, no bo wtedy ubywa im klientów. Jeżeli uważają, że to jest dobry czas, żeby sprzedawać, to niech po prostu sprzedają, bo jeżeli będą mówić, że to jest dobry czas, żeby sprzedawać, to tworzą sobie konkurencję i zmniejszają popyt. I odpowiednio, jeżeli uważają, że to jest dobry czas, żeby kupować. Ja uważam, że to jest dobry czas, żeby flipować, czyli żeby szukać okazji i później je sprzedawać. Bo rynek zawsze jest, czy to hotelarski, czy to mieszkaniowy, czy to komercyjny, czy grunty. My teraz te działki kupujemy i to właściwie obie kupiliśmy na początku marca i teraz kolejne dwie, także jeszcze nie kupione, ale jest jakby licytacja komornicza. Jest trochę skomplikowany proces, bo o, to też ciekawa rzecz. Przepraszam, że tak skaczę z kwiatka do kwiatek, ale przypomniało mi się, że państwo wprowadziło zakaz licytacji komorniczych dla mieszkań, w które są zamieszkałe, i domów oczywiście, do 90 dni po epidemii. Co w praktyce powoduje, że możliwe, że do końca roku już nie będzie licytacji tego typu mieszkań, chociaż faktycznie moment licytacji nie wpływa w ogóle na życie mieszkańców tego mieszkania, ponieważ później trzeba jeszcze przeprowadzić eksmisję, uzyskać przybicie, przysądzenie, to można skarżyć i dopiero później jest eksmisja, co często bywa lata później. Ale jest znowu jakaś decyzja albo kogoś, kto się nie orientuje w temacie, a rządzi krajem, albo to jest typowo polityczna decyzja.
No, taka dygresja z mojej strony.
To na sam koniec dopytam jeszcze o ten rynek nieruchomości od strony takiej typowo komercyjnej. Czy naprawdę jest rzeź na rynku hoteli i tego typu budynków?
No właśnie, ja mam znajomych, którzy są hotelarzami. Rozmawiałem ostatnio z moim mentorem, który właśnie jest hotelarzem i on powiedział, że on uważa, że jest źle, ale to nie znaczy, że zamyka działalność, absolutnie, tylko w tym roku stara się wcelować w 0 złotych i to jest jego hasło właśnie. Jak w tym roku, jeżeli zysk jest 0 złotych, to to jest dobry rok, znaczy na ten rok to jest dobry wynik, a w przyszłym sobie to odbije z nawiązką, no bo ludzie będą podróżować więcej, może częściej wybierać jego destynację, no bo wiadomo, że będzie więcej podróży. On ma te hotele w Polsce, więc może będzie więcej podróży w Polsce, może tak zakłada. I to jest bardzo, bardzo lokalne. Są miejsca, które słyną wyłącznie z turystyki i one teraz naprawdę mają ciężki czas, ale są takie jak Gdańsk, które mają trochę turystyki, trochę przemysłu, trochę usług i sobie na pewno lepiej poradzą.
Podsumowując, naszym dzisiejszym gościem był Daniel Piesto, który zgodnie z tym, co mówił od miesięcy, w lipcu dopiero zacznie się po rynku rozglądać i dokładnie teraz to robi.
Tak.
Dodajmy, że zgodnie z tym, co powiedziałeś dzisiaj, nie spodziewasz się jesienią jakichś wielkich spadków.
Zgadza się. Ale spodziewam się spadków, ale niewielkich.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.